No dobra.
Cześć.
Cześć. Dzisiaj wielki e, ekspresowo-przelewowy shoutout.
Mamy.
Jak to się nazywa coś takiego?
Chciałem... Shoutout?
Nie.
Co?
Dobra, jeszcze raz.
Cześć.
Cześć.
Dzisiaj dla was.
Mamy. Serio? Będziemy tak gadać?
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Dziwnie? <laughs> Jak roboty?
Parawa. E...
Mamy trzy ekspresy przelewowe.
I trzy młynki.
Mokkamaster, tysiąc złotych. Yy, jak on się nazywał? Caffi?
Caffi.
Caffi, N R D, czterdzieści złotych na O L X-ie.
Mar- Mark trzy.
Oraz Melita, model, jak on się nazywał?
Aroma... Aroma, coś tam.
Aroma Comfort, yy, piętnaście złotych na O L X-ie.
Aroma Comfort.
Bardzo fajny ekspres.
Tutaj mamy taki y, D J set, zaworek zamykający dopływ z feature'ów.
D J set. Do tego mamy N R D-owski młynek firmy A K, model M W M trzy, O L X, lata osiemdziesiąte, produkcja D D R, O L X, cztery dyszki.
Tam na, na dole jest chyba napisane, jakie mają żarna. Z ciekawych rzeczy.
Jakie ma żarno?
Coś o milimetrach jest. Pięć... Nie.
pięćdziesiąt dwa, nie, to jest obroty na minutę, coś tam.
Eee, kłamstwa.
Nie, nie, jest napisane, że dwie minuty pracy, dwie minuty odpoczynku. No, to jak w życiu. Nie można się przepracowywać.
fifty fifty for life.
pięćdziesiąt.
Zapomnieliśmy.
Młynek M P M, yy, dycha na O L X-ie.
Mów, mów. Sam odbierałem z patelni.
Yy, to są, jest początek lat dwutysięcznych. Yy, zło czyste, designerskie, no ale dwadzieścia pięć złotych za zestaw, osiemdziesiąt złotych za zestaw, a tutaj mamy za tysiaczka mm, Mokkamastera, a za nami bardzo ciężki, bardzo drogi młynek Mahlkoenig Guatemala, używany można pewnie kupić z zestawem nowych żaren za jakieś cztery pięć tysięcy w Niemczech, jak dobrze pójdzie. Nowy,
Jak znajdziesz sklep, z, <laughs> w którym mieli się ziarno dla ptaków na przykład.
no, w nowym, nowy będzie kosztował pewnie ponad dziesięć tysięcy, więc porównamy, wiem, że to będzie nierówna trochę, nierówne trochę zawody, ale porównamy te ka-, trzy, trzy kawy zaparzone w tych ekspresach. No, kawa będzie jedna, natomiast będziemy mieli po trzy czarki każdy.
Może okaże się, że zestaw, który kosztuje mniej niż plastikowy V sześćdziesiąt, okaże się zbyt zwycięzcą. <laughs>
No zobaczymy, dobra, odpalimy to, co? Czy na razie odpalamy te mielenia, bo one będą śmieszne chyba, nie?
E, myślę, że możemy zrobić e, sound test.
Po kolei. Dobra, są test. Czek, czek. Halo?
Dawaj, dawaj. Dobrze sobie radził.
Teraz odleci.
To brzmiało jak stalowe żarno o średnicy trzech milimetrów. Ale może tam w środku jest coś innego.
Nie wiadomo, w którą stronę tam są.
Czekaj, jeszcze taki mały jeden tutaj, bo coś zostało. No.
Nie ma co się łudzić. Tamten zostanie.
Dobra, dawaj M P M, bo to będzie ten, wiesz, pryskać.
Uwaga, tutaj jest safety measure. Włączacie i włączacie timer.
Uuu.
Teraz nie będziemy nic mówić, nie? Nic nie słychać. O, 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 o. Ten się dopiero rozpędza.
No. A to można od razu, jak chcecie zrobić jajko na twardo albo na miękko, to tu od razu jest taki miernik.
Tak.
No, spoko. No, pachnie kawą.
Pachnie, pachnie dobrze. No i numer trzy. Mahlkoenig Guatemala.
Mm.
Rok tysiąc osiemdziesiąty piąty, nie?
osiemdziesiąty piąty, no może i osiemdziesiąty piąty.
Trzy, cztery. Wygląda świetnie.
Wciąż się nagrywa. Chciałem się upewnić. No dobra, mamy to.
Mieliśmy małe techniczne kłopoty.
Guatemala mieli jakieś pewnie dwie sekundy, ten mielił z dziesięć, ten raczej bliżej dwudziestu, no ale komu się spieszy?
Kiedy masz taki śliczny żółty młyneczek.
Kiedy masz taki śliczny żółty zestaw, a tu w ogóle jest ustawienie chyba grubości mielenia, nie?
Tak, tak, tak.
Tak tym kręciłeś? To Franek je, je ustawił.
Śrubokrętem.
I tutaj będziemy używać takiego stuningowanego filtra. Franek obciął większy filtr, żeby zrobić mniejszy.
Tak.
A to jest filtr od czego?
To jest filtr od Mokkamastra.
A, okej.
Numerek cztery.
Numer cztery, no pewnie
Robią też wersję jeden, która jest...
jedynka byłaby idealna, nie?
Tak, tylko i tak trzeba ją troszeczkę zgiąć. Jest to niestandardowy rozmiar. Nieważne, działa.
Nieważne.
Tutaj jest zwykła czwóreczka. Proszę bardzo. Takie filtry można kupić w Carrefourze za cztery złote. No i tutaj dokładnie to samo.
No dobra. To samo. To co, startujemy? A mamy wodę wszędzie?
Myślę, że tak. Wszędzie po pół litra.
No, tylko nie wszędzie jest kawa, co? Ugh! Ale jaki to jest dzióbek uroczy, taka dziurka mała.
Tak. Tak. W ogóle bardzo dobrze sobie radzi ze, ze statyką. Ze statecznością?
Hmm? Z estetycznością?
E, estetycznością.
Jak to się robi?
Nie, <laughs> nie do wody poproszę.
Przekręcę? O, dobra. Nie no, nie do wody. <clears throat> Dobra, chuciachu.
Tak. E, prawie, że w każdym miejscu wrzuciliśmy gramów trzydzieści.
Ojej, jaki klumpek mi się zrobił.
Tak. E, tylko w, tutaj jest trzydzieści pięć, bo nie udało nam się... Znaczy udało nam się zepsuć ten młynek, zanim w ogóle zaczął działać.
No zepsuć, zepsuć. Jakaś wada fabryczna.
No, woda, woda fabryczna. Nie da się <laughs> zmienić grubości mielenia. Sorry memory.
Trochę się dało, ale tak już, no...
Nie wiem.
Zrobiliśmy, zrobiliśmy testy, spróbowaliśmy zrobić jak najlepsze kawy z tych wszystkich urządzeń.
Tak.
E, więc to nie jest tak, że je odpaliliśmy prosto z pudełka. One są już przetestowane i każdy robi, mamy nadzieję, najlepszą kawę z możliwych. Wszystkie testujemy na jednej kawie, czyli na naszej mieszance do batch brew, słodka i pełna. Szybki przelew, słodki i pewny.
Yy, Gwa- Gwatemala, tak.
Pe- <laughs> pewny.
Gwa- Słodki i pewny.
Słodki i pewny, niech będzie.
No pewny także.
To co, startujemy?
Yy, tak.
Jesteś gotów?
Czekaj, chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że... Yy, czy chciałem coś powiedzieć o charakterystykach młynka? Któregoś?
Jak to?
Ten robi dużo pyłu, ten robi dużo pyłu, tamten niekoniecznie.
A, no tak.
Ten...
No to nie ma się co przejmować chyba.
For record. Myślę, że...
Ja mam tu taki fajny czerwony guzik, już bym chciał go wcisnąć.
Dobra.
Strasznie mnie korci, tak?
No to trzy, cztery.
Trzy, cztery.
A możemy w ogóle zmierzyć czas, któremu ile to zajęło. Proszę bardzo. Start. Hmm?
To to też się przewinie. Żeby było widać.
Cześć.
Jesteśmy z powrotem.
Znowu. O.
Moccamaster dwa czterdzieści pięć, żeby zaparzyć pół litra kawy. Znaczy z pół litra wody, bo kawy będzie troszkę mniej.
Krótko.
Caffi, yy, no myślę, że już możesz wyłączyć.
Już. cztery dwadzieścia osiem.
Uuu. cztery dwadzieścia osiem, a Melita co?
Dobry czas na pół litra.
Jeszcze walczy?
No to wygląda. Powoli ciurla w dół.
Melita jeszcze walczy. <clears throat> Czyli tak, trzydzieści gramów kawy, a w przypadku Melity i M P M A trzydzieści ile? dwa? pięć?
Yy, tutaj musieliśmy wrzucić trzydzieści pięć, bo trudno nam było zmienić troszeczkę grubiej.
trzydzieści pięć. No tak, bo mielenie nie udało nam się wystarczająco drobny, drobno, gruby, drobniej.
Grubie, drobno, drobniej.
Chcieliśmy drobniej, nie dało się, więc większa doza, trzydzieści pięć gramów, tu po trzydzieści podręcznikowo.
Tak.
Moccamaster dwa czterdzieści pięć, ten zawodnik cztery dwadzieścia osiem, no cztery i pół minuty. Niech będzie, że cztery i pół mu zapiszmy. A ten biedak?
Jeszcze.
Jeszcze?
Jeszcze. O, ciup, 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 pięć piętnaście.
pięć piętnaście, no dobrze.
pięć piętnaście.
pięć piętnaście, <clears throat> czyli prawie dwa razy dłużej niż Moccamaster.
Sam raz.
No ale może kawa też będzie smaczniejsza.
Świetną sprężynkę. Ups.
Dobrze, ja naleję w międzyczasie. Mamy tam jakąś łyżkę albo co?
Łyżka?
Nie?
Zaraz się znajdzie.
Tylko uważaj, bo jesteś na kablu.
Wiem, wiem.
Dzięki.
Alright, silver plated.
Żeby nie było, że komuś się dostała jakaś frakcja mniej. Ujdź.
To nie jest dzbanek zaprojektowany do, do nalewania.
Co się dzieje? Nie umiem nalewać?
Nie, on nie umie się wytrzymać. A psa.
Hmm.
Trafię? Uff.
Dobra, mamy to.
Trafiłem.
Ale nabrudziłem. Poczekaj, no to nic, to nic.
<laughs> Przerwa techniczna.
To nic, to nic.
Spróbuję nalać podobne ilości, żeby nie było, że tylko ściema.
Myślę, że powinniśmy wyłączyć podgrzewacze, bo one mogą zaraz nam walczyć o przetrwanie.
Mhm. Dobra.
A, y, trzeba zauważyć, że każdy z tych ekspresików ma swój własny podgrzewacz.
Podgrzewacz elektryczny, tak do...
Tak, i ten za tysiąc, i ten za piętnaście, i ten za czterdzieści. Prawdopodobnie nowy taki Melit możecie kupić za sto, sto pięćdziesiąt złotych.
Serio? Tak tanio?
Hmm, tak mi się wydaje.
No dobra, mamy to, mamy tu trochę bagna, trochę tego.
Pamiętam, Fifi kiedyś mówił, że...
Zróbmy tak, że ja teraz zamieszam, ty się odwróć, a później ty zamieszasz, ja się odwrócę i dzięki temu nikt nie będzie wiedział, o co chodzi.
Aha. Dobra. To ja też przestawię go na bok.
Dobra.
Naszego Melitonka.
Dobra, proszę się odwrócić.
Już się odwracam, już nie patrzę. Czy to to?
No dobra, zamieszałem, teraz ty.
Dobra. <clears throat> Teraz się machniam.
Już?
Jo.
No dobra.
Wyglądają podobnie.
Wyglądają podobnie, to co?
To co? Ja biorę sobie te trzy, ty bierzesz sobie tam te trzy.
No to bo, poczekaj, nie, nie, bo się pomieszają. Może zacznijmy po prostu, weź, zacznijmy od tej.
Można też przy sobą postawić tak trzy.
Można, ale nie ryzykujmy.
Dobrze. Hmm.
No, taka całkiem pełna, troszkę, troszkę ziołowa.
Tak.
Jakby taka ziołowo, słodowo, ziarnista.
Ma taką bardzo delikatną, ma delikatną taką skrzącą się kwasowość.
Skrzącą się kwasowość ma. I tro, ale też troszkę takiego mydełka. Może nie mydełka fa, ale...
Czym je myliśmy? Pamiętamy? Bo to jest z tej strony.
Dobra, jak, jak to zrobić, żeby tego nie pomieszać, co?
No postaw sobie tutaj raz, dwa, trzy.
Okej, no dobra.
Numer dwa. Cheers.
Hmm, podobna bardzo.
Tak, ale pełniejsza. Ma więcej surowego kakałko. Trochę mniej kwasowości.
Bardzo podobna.
Tak.
Kurczę, różnica wręcz niewyczuwalna. Albo bardzo mało wyczuwalna, nie?
Ciekawe, który wygra.
Hmm. O, taka jest cieplejsza jakby. To zaparzył jakiś ekspres, który na pewno bardziej podgrzał, co? Jest cieplejszy.
No tak. Pewno cieplejszą wodą.
Hmm?
To jest dużo bardziej kwasowa. Jak tutaj jest więcej takich właśnie kwasowych nutek, tu jest więcej czekoladki
Hmm. Ta, ta pierwsza była taka najbardziej zbożowa. Tutaj taka czekoladka, tutaj najwięcej kwasowości, nie?
i owocków, tak. Jakieś aroniowe dziadostwa.
Hmm. Nie wiem, kurczę.
Ja chyba wiem.
No to poczekaj jeszcze raz.
Pamiętam, co robił Caffi. Caffi mnie zauroczył.
Hmm. Ja mam w sobie jakąś taką delikatną, jakby mydlaną, taką płatki mydlane. Nie mówię o mydle, mydełku, mydełku takim zapachowym Adidas czy Fa, tylko bardziej takie, jakby takie płatki mydlane, przedziwne.
Do prania.
Przy, tak, takie do prania przedziwne to jest y, w ustach.
Coś w tym jest, ale takie ziołowe, przyjemne. Trochę też jak syrop na kaszel.
Mm, spoko, tylko jest dziwne.
Jezu, teraz nikt nie kupi tej kawy.
Nie, spoko. Mi chyba najbardziej ta ostatnia smakuje.
Mm.
A te dostają chyba ex aequo drugie miejsce, ze wskazaniem może na tą. W sumie ta chyba na trzecim miejscu, ta na drugim, ale tak blisko siebie bardzo, a ta troszkę wyraźniej z przodu.
To ja wrzuciłem dwójeczkę na pierwsze. To jest najbardziej zbalansowana, słodka i tak dalej i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Potem tę, nie, potem tę, potem tę. Cholera, którą?
A teraz głośniej.
Potem tę, potem tamtę. Raz. Dwa. Potem te. Potem te.
Czyli u ciebie wygrywa dwójka, a u mnie jest druga dwójka.
Tak.
U ciebie.
Mam wrażenie, że...
No dobra, to kto jest twoim zwycięzcą? Zobaczmy.
Caffi? Caffi.
Caffi. Czyli żółty.
Tak.
Nerdowski mistrzunie. Oj, coś czuję, że go zabierzesz dzisiaj do domu, co?
Oby. <laughs>
Tak? Chcesz go zabrać? On trochę cieknie.
Yes, naprawi się.
Naprawi się? No dobra.
Jesteśmy mistrzami.
To jest twój.
Tak, to stawiam, że to jest Moccamaster.
No, to Moccamaster, no tak.
Najcieplejszy, naj, najlepsza temperaturka.
No to ciekawe, czyli co, te staruszki trochę im się te, te jak to się nazywa, te zwoje przepaliły?
Ja myślę, że one mogły od początku nie mieć zbyt dobrej izolacji cieplnej.
No bo te miały podobną temperaturę, taką do picia niemalże od razu, mhm. a ten po prostu był dużo cieplejszy.
Ale wiesz, czemu Moccamaster tak się ceni? Z, znaczy z jednego z paru powodów.
No.
Na pewno bardzo się chwalą tym, że ich temperatura, którą jest zaparzona kawa, plasuje się między dziewięćdziesiąt trzy a dziewięćdziesiąt siedem stopni Celsjusza.
No tak spełnia standardy. A nie dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt sześć?
To dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem.
Nie, nie, nie wiem.
Let's say. <laughs>
Nie, nie wiem. No w każdym razie on, możemy powiedzieć chyba jedno, że on spełnia chyba Gold Cup Standards, tak? Czyli S K wymyśliło kiedyś taki y, zestaw, y, zestaw danych obowiązkowych, dla, które mają spełniać kawy parzone zgodnie właśnie z takimi wytycznymi Gold Cup Standards i on je spełnia.
Tak.
Czy to jest dziewięćdziesiąt dwa do dziewięćdziesiąt sześć, czy dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesiąt siedem, nieistotne, w każdym razie spełnia te zasady. Y, no nie wiem, Ciek- zaciekawiło mnie to, że nie czuć w ogóle dziadowskości tych młynków.
Nie.
Ani tego za dziesięć złotych, ani tego za czterdzieści, nie?
Mają trochę więcej...
No ten, ten M P M za dziesięć to fakt może to mydło to z tego wynikło właśnie.
Albo z...
Czy nie czyściliśmy go mydłem? No jest taki trochę...
Nie. Jest brudnowy.
No umówmy się, że on wypadł najgorzej. Nie wiadomo, czy to wina Melity, pewnie bardziej wina tego dziadowskiego młynka z żarnami porcelanowymi są...
Które nam się zablokowały na pięć minut przed filmikiem. <laughs>
I które są tak nieostre, że jakby ktoś chciał nimi coś przeciąć, to mógłby...
Może spróbujmy zrobić filmik następny, jak mielimy kawę zębami.
Mhm.
Versus ten młynek.
No dobra. No w każdym razie ten, ten ma stalowe żarna i całkiem się sprawdziły mimo upływu wielu lat.
Sprawdźmy to.
No jest taka... No ma w sobie taką, tak, takie, takie kakaowo-czekoladowe, takie... Kiedyś...
Galaretki.
No, coś w tym jest.
Dobra rzecz. No w każdym razie, jeżeli chodzi o, o ilość zabawy, którą możecie mieć z tymi ekspresami, ten jest śliczny i cieknie. <laughs>
No ale to chyba da się naprawić.
E, tak.
Co prawda połączenie wody z prądem zawsze było kiepskie, w złym miejscu <laughs> oczywiście i tu właśnie jest raczej w złym miejscu, bo ta woda wycieka gdzieś w okolicach kabla, ale plus jest taki, że jest z plastiku, więc nawet jak jest jakieś przebicie, a będziecie trzymać za plastik, to może was nie popieści.
E, tak. To ewentualnie wasza kawa będzie bardzo energetyczna. E, natomiast prysznic jest w tym oto cudownym ramieniu. Także jeżeli chcecie przemieszać preinfuzję albo e, zastopować jakkolwiek ekstrakcję i na przykład zrobić, to będzie wam lało na skarpetę albo na blat.
To wam się będzie lało na skarpety. Mm, faktycznie.
Trochę wody doleci trochę do, do tej kałuży, która leci spod spodu. Tutaj e, w teorii możecie to zdjąć i tutaj jest taki stoper, który nie pozwala lać się wodzie w dół.
A w praktyce?
Natomiast no, w praktyce prysznic jest tutaj, także jeżeli chcielibyście przemieszać kawę, to musicie zatrzymać e, grzałkę, żeby przestała puszczać wodę, pewnie na jakieś pół minuty.
Okej.
Wtedy możecie to sobie odhaczyć i dopiero przemieszać.
No nie. A co to jest I B S? To jest jakiś system? I B S Aroma Comfort?
Kurde, pe- pewnie tak, nie sprawdziliśmy tego.
International Brew-, Brewing Standards? Nie sprawdziliśmy.
Głup taki z nas.
No i ma tu jakoś, jakieś pokrętło D J-skie, które nikt nie ma pojęcia, co robi.
No ciekawe, do czego ono jest. To my jest, nie zrobiliśmy za dobrego researchu, bo nie chcieliśmy, wiecie, być, yy, yy, żeby doszło do takiego skrzywienia, że pomyślimy sobie, wow, ten kosztował tysiąc pięćset enerdowskich marek, więc musi być najlepszy, a ten coś tam, nie?
No tak.
To chcieliśmy tak podejść do tego bardzo na, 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 na świeżo, bez y, wstępnych jakichś przemyśleń.
No luzie. No tak.
No dobra.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć, że, bo stąd cały mój wywód, w tym ekspresiku możecie sobie wziąć wszystko.
No. Sorry, racja.
Możecie sobie zdjąć przykryweczkę, możecie sobie zamieszać, możecie sobie włożyć łyżeczkę, żeby równiej zrobić dystrybucję.
Mhm.
Jest to dużo wygodniejsze. Zawsze byłem ciekaw, czy jak się puści grzanie i się zdejmie to, czy będzie taka fontanna w wrzątku.
Będzie?
Nie wiem, trzeba sprawdzić.
No zobaczymy kiedyś, może, może nie teraz.
Może nie teraz.
A ja myślę, że to będzie tak powoli raczej niż fontanną.
W każdym razie,
A to byłoby fajne.
jeżeli chcecie mieć więcej opcji, żeby zaparzyć waszą kawę na inne sposoby, to prawdopodobnie Moccamaster.
No dobrze, to szybka, szybko reasumując, okazuje się, że zestaw za dwadzieścia pięć złotych na pewno nie jest y, dwieście razy gorszy od zestawu za pięć tysięcy. Jest troszkę go-, trochę gorszy, no jest gorszy, ale ten zestaw za osiem dych to już naprawdę jest fajny zestaw y, i w ogóle jak patrzyliśmy na O L X-a, to tam jest mnóstwo takich przelewówek, tych ładnych, tych średnio ładnych, tych y, przepięknych.
Moccamasterów może trochę mniej, bo jak raz kupisz, to już nie oddajesz.
No Moccamasterów tak, ale takich tych, tych wszystkich y, automacików, y, młynków też jest mnóstwo. Jakbym szukał młynka, to bym szukał młynka z, jednak z żarnami stalowymi, ta, te porcelanowe to jest dziadostwo, umówmy się.
No zwłaszcza w młynkach elektrycznych. W młynkach ręcznych jeszcze pewnie potrzymają z
No.
rok.
Ale jest, y, bądźcie otwarci na pomysły, na próby, wiecie. Taki zestaw naprawdę da radę.
Bądźcie cool.
Tak?
No tak, zwłaszcza, że można nowy taki młynek ostrzowy, który siecze wam kawę na takie kawałki, takie kawałki, takie kawałki. To kosztuje nówka pewnie z osiem dyszek, nie? No to możecie za osiem dyszek kupić taki zestaw.
No tak. To lepszy taki zestaw.
Trochę pocieknie, zaklejcie taśmą i już nie będzie ciekło.
No właśnie.
Dobra rzecz.
Spoko. To miłego dnia, wieczora, roku.
Cheers. Happy New Year.
Pa!
Nagrało się?
Tak.
Hurra.